Wychodzicie pewnie z grupy z 9 punktami. Jak podsumujesz te wszystkie mecze?
Myślę, że turniej stoi na wysokim poziomie. W pierwszym meczu dosyć szczęśliwie nasza wygrana 2-1. Przeciwnik też miał sytuację, gdzie mógł wyrównać, ale na szczęście udało nam się dowieść ten wynik do końca. W drugim meczu przeciwnik przy dość wysokim naszym prowadzeniu już troszeczkę odpuścił i udało nam się uzyskać 6-1 prawdopodobnie. I w trzecim meczu przy 4-0 już naszym prowadzeniu gdzieś zaczęliśmy odpuszczać, przez co przeciwnik zdobył dwie bramki. Nie powinno to wyjść z naszej strony, ale walczymy dalej, chcemy się pokazać z jak najlepszej strony.
No właśnie, ta troszeczkę dekoncentracja, żeby was nie zgubiła w dalszej fazie turnieju.
Tak, mamy nadzieję, że zawodnicy nasi wyciągną wnioski i będziemy walczyć dalej. Mamy nadzieję na jak najlepszy wynik. Jest to dla nas pierwsza edycja i chcemy się pokazać z jak najlepszej strony, żeby dostać zaproszenie na kolejne edycje.
Powodzenia w takim razie.
Dziękuję bardzo.